Dzisiaj, korzystając z tego, że mamy chwilę wolnego, wybieramy się na małą przejażdżkę. Taką po prostu, bo za dużo siedzenia w domu. Oli, dokąd jedziemy?
Jedziemy na pojeżdżawkę nad Zegrzem i mam nadzieję, że szybko stamtąd nie wrócimy, bo no zaczęło padać, jest mgła, także mam mieszane odczucia, ale przynajmniej się ruszyliśmy gdzieś z domu, także i tak na plus.
Ciepła kawa uratuje dzień.
Tak, ciepła kawa ze stacji, bo z maka nie polecamy, bo jest niedobra.
Czas nakarmić bestię. Ostatnio jak jest trochę zimniej, to patrol też pali trochę więcej, bo trzeba... O, co to się odbija? Trzeba liczyć jakieś okolice bardziej 14 litrów niż 12 jak do tej pory. Ale to nadal jest mniej niż 18, które paliło 2,8. Ale trzeba pamiętać, że dzisiaj paliwo nie jest już takie tanie, jak było kiedyś. O, tankujemy. Kurde, coś strasznie odbija na tej stacji. Okej. Aktualnie mamy 5,99 za diesla, czyli przy spalaniu w okolicach 14 litrów to jest 85 zł. A jeżeli paliłby 18 jak wcześniej, to mamy ponad 100 na 100 km, czyli złotówkę na kilometr. To niedługo się okaże, że bardziej się opłaca jeździć taksówką <laughs> na wyprawy niż terenówką. No cóż. Przy okazji mam już w patrolu założone nowe opony, bo tamte Coopery już były mocno zjedzone, tak naprawdę 120 tysięcy kilometrów przejechanych dla opon terenowych to jest i tak super dobry wynik. Teraz mamy opony Toyo Open Country MT w rozmiarze 35 cali, ale już na felgę 17. Głównie ze względu na to, że po prostu tych opon nie ma na feldze 15, ale z drugiej strony felga 17 ma trochę więcej zalet. Można założyć większy układ hamulcowy. Zresztą dlatego te opony są popularne na 17, bo Jeep Wrangler jeździ na 17 przez większe hamulce. I też w zakrętach ta opona trochę mniej pracuje względem felgi, a i tak mięsa jest tyle, że w terenie będzie można spuszczać powietrze i jeździć na niskim ciśnieniu. To nie jest problem. Ciężko mi jest na razie powiedzieć jakąś opinię, czy ta opona jest lepsza od Cooperów, które miałem, czy gorsza. Na razie pierwsze wrażenie jest takie, że chyba jest trochę cichsza od nowego Coopera, ale nie jakoś bardzo, ale dużo cichsza od zajechanych Cooperów. Bo przeskok między zajechanym Cooperem a nowym Toyo to jest jakby przesiąść się z MTK na ATK. Ale jak jeździłem jakiś czas temu na świeżych Cooperach, to też było całkiem spoko. Więc pierwsze wrażenia są takie po prostu okej, nie? A założyłem te opony dlatego, że dużo znajomych na tych oponach już jeździło i mi polecali, mówili, że to jest fajna opona, a ja lubię jakieś zmiany. Chciałem na własnej skórze porównać sobie tą różnicę między takim Cooperem a Toyo. Także teraz ten sezon latamy na Toyo, a jakaś dokładna recenzja tych opon myślę, no jak zjeżdżą kolejne 100 tysięcy kilometrów, a może nie, zobaczymy. No i witamy Zegrze. Jakże piękne, wakacyjne, deszczowe i mgliste.
Oli, co robi lepiej? Grzane siedzonka czy ciepła kawa?
No ogólnie dałeś mi trudne pytanie. No ale ja muszę zostać przy swoim powiedzeniu sprzed kilku lat, że za grzane siedzenia w aucie jestem oddać w stanie duszę, także no grzane siedzenia niestety. Kawa kawą, ale grzane siedzenia robią robotę. Szczególnie w tym podeszłym wieku, na jaki się czuję.
W tym roku przejadę trochę mniej kilometrów patrolem niż w zeszłym, bo od lipca posiadam pierwszy raz od 4 lat płaski samochód też, bo kupiłem sobie Camaro w lipcu, co prawda z V6, także brakuje mu dwóch cylindrów, ale daje zupełnie inny uśmiech z jazdy niż Patrol i w takich warunkach miejskich jazdy na co dzień po prostu ostatnio nim więcej jeżdżę, bo ma automat, jednak po mieście w korkach automatyczna skrzynia biegów jest dużo fajniejsza niż manual. W Patrolu pewnie kiedyś ten automat 8 HP zagości, ale chciałbym, żeby na razie trochę więcej aut z nim pojeździło i żeby to sprawdziło się w praktyce, bo wiem, że to jest fajne, ale jest to sporo pieniędzy do włożenia, a aktualnie mój samochód jest naprawdę taki bezobsługowy, bezawaryjny i nie chciałbym przesiąść się na skrzynię, która może sprawić mi jakieś niespodzianki, także na razie czekam, aż inni z tą skrzynią pojeżdżą. A co do Camaro, to jeżdżę nim też teraz więcej, bo po prostu jest trochę taniej niż Patrolem, naprawdę. Jazda Camaro to jest jakieś 2 litry na 100 km mniej niż Patrolem, także przy obecnych dramatycznych cenach <laughs> paliwa to naprawdę no każde 2 litry to jest kurde 12 zł różnicy na 100 km, to jest dużo. Kiedyś miałem Renault Megane 1.6, który kupiłem za 200 zł na imprezie w Akademiku. I ta Meganka była w gazie i paliła 6 litrów gazu w okresie, w którym dało się kupić gaz za złoty 40. <laughs> I to był okres, w którym naprawdę jazda była za darmo. Ale to były stare dzieje. Megana była śmieszna, bo ja na Meganie jeszcze zarobiłem, bo dałem tą Megankę mojemu mechanikowi w rozliczeniu za robotę, za 600 zł, a on tą Megankę dał swojemu pracownikowi jako część wypłaty. I chyba za jeszcze więcej, także ta Megana po prostu z miesiąca na miesiąc zarabiała na siebie. Zbekowa historia. Nigdy więcej tego auta, bo Megana była strasznym gównem, ale była śmieszna, bo nie kosztowała nic. To był samochód kupiony za 200 zł. Nie szkoda było z nim zrobić cokolwiek. Aż trochę żałuję, że ją oddałem w rozliczeniu mechanikowi, a nie po prostu wystartowałem nią we wrakrejsie. Bo do tego nadałaby się idealnie. Nieraz nią latałem szutrami, za terenówkami i dostawała w pierdziel i po prostu jeździła. Dzisiaj Camaro już tak nie zrobię. Niestety Camaro jest nie w tym celu. Nie będzie z niego Camaro Safari. Nie będzie przerabiane w teren tak jak Mustang kolegi. Camaro to po prostu moja amerykańska zabaweczka, którą chciałem sobie kupić już od dawna, ale po prostu o tym aucie będzie osobny film, w którym więcej na ten temat opowiem.
Przy okazji powiem Wam, że trochę poci mi się ta kula. Ona mi się już poci dość długo. To jest przedni most, jak widać, jedna strona jest sucha, a ta się dość mocno cały czas poci. Problem jest taki, że ja mam po prostu krzywą pochwę mostu i mam ją taką krzywą, odkąd kupiłem to auto. I co wymienię uszczelniacz, to on szybko leci, przejeżdża tam 10-20 tysięcy kilometrów i już zaczyna się znowu lać, bo krzywy most po prostu ciągnie uszczelniacz i go rozwala. Mosty w patrolach wyginają się w tym miejscu, tutaj. Na tym przewężeniu się wyginają. Teraz nowa pochwa, którą wstawiam, będzie miała tutaj takie wspawane wzmocnienia. Będzie w ogóle też cała powzmacniana, żeby dało się tym autem bardziej skakać. Także no, 2 lata mam tego patrola i 2 lata jeżdżę z krzywym mostem. Ma to negatywny wpływ na zużycie opon. Przednie opony bardzo krzywo ścięło. Przy okazji no też łożyska dostają bardziej po dupie, bo są nierówno obciążone. Także dzisiaj jest tak naprawdę ostatni dzień z tym mostem, bo jutro patrol trafia na warsztat. Jedziemy do Patrol for You, żeby wymienili mi w końcu tą pochwę mostu na prostą. A przy okazji czas wymienić olej w silniku, bo był wymieniany tuż przed wyprawą. Wróciliśmy z wyprawy, zrobiliśmy jeszcze trochę po Polsce kilometrów, tam nie wiem, z 5000. Także czas na wymianę oleju, ale pokażę Wam, jak będzie wyglądał most na fotkach z innego mostu już tak powzmacnianego. Te wzmocnienia, które widzicie na zdjęciu, to są wzmocnienia od chłopaków z Rzeszowa z IOD Performance.
Cały temat mojego Stara 744 widzę, że miał bardzo fajny odzew. Ciekawią Was te filmy, bo widziałem, że dużo osób to po prostu obejrzało i dużo osób się do mnie prywatnie odzywa z jakimiś pytaniami albo radami. To jest super miłe i super fajne, że ta starowska społeczność jest taka aktywna. Ja powoli się dopiero uczę tego Stara i nie wszystko w nim jeszcze ogarniam, nie wszystko wiem co i jak, ale coraz więcej, bo naprawdę siedzę. Nawet ostatnio kupiłem sobie książki, takie sam naprawiam o Starze, żeby zobaczyć, jak to wszystko jest zbudowane, bo do takich starych aut nie ma w internecie takiej wiedzy, to wszystko trzeba kupić na papierze, także kilka stówek wydane na książki, ale naprawdę fajne książki. Trochę szkoda, że dzisiaj takich książek do aut nie robią. Chętnie bym sobie kupił taką książkę, w której jest pokazany cały patrol z przekrojami, rysami, wykresami, że to jest zajebiste, naprawdę. Do starych aut to miało swój taki klimat, że ma się to stare auto, ma się te stare książki, jest taka wiedza. Ale przy okazji mój star wymaga teraz tak w pierwszej kolejności ogarnięcia układu hamulcowego, bo sprężarka, która jest na silniku, bardzo dużo oleju leje w układ hamulcowy, co nie jest dobre, bo pneumatyka zaolejona nie powinna być. Przy okazji te wszystkie uszczelki gumowe od tego oleju będą się rozpuszczać i to prędzej czy później padnie. Także to jest taka pierwsza kolejność. Już ogarnąłem sobie nową sprężarkę, która będzie w pełni sprawna i super. Tylko szukam jakiegoś warsztatu, który podjąłby mi się jakby wymiany wszystkich węży w układzie, żeby ten układ pneumatyczny położyć cały na nowo, bo przyznam się szczerze, nie do końca jestem obeznany w układach pneumatycznych hamulcowych w ciężarówkach. Chciałbym, żeby to było zrobione dobrze, żeby to jeździło bezpiecznie, bo no, trzeba pamiętać, że to jest, kurde, 5 ton, nie? I jednak no, nie chciałbym, żeby ciężarówka, którą jeżdżę, sprawiała jakieś zagrożenie na drodze. Także szukam warsztatu, który podjąłby się kompleksowej renowacji układu hamulcowego w Starze 744. Myślę, że mogę dojechać wszędzie Starem, po prostu byle byłby to warsztat, który potrafi to po prostu dobrze zrobić, na tym mi zależy. Bo ja mogę w Starze grzebać przy układzie paliwowym, przy silniku, przy kabinie, wszystkim mogę grzebać, ale nie chcę grzebać w układzie hamulcowym. Po prostu no nie mam w tym doświadczenia, chciałbym, żeby zrobił ktoś to raz a porządnie. Ogólnie ten Star dobrze hamuje, tylko ostatnio był taki objaw, że chyba jest dużo oleju w zaworkach tych zwrotnych wszystkich, bo jak lekko naciskam na hamulce, to nie odpuszcza hamulec. W sensie jest taki efekt, że on go cały czas trzyma, a jak go wcisnę mocniej i puszczę, to odbija, odpuszcza. I jak na postoju tak lekko nacisnę i on ten hamulec jest nieodpuszczony, to słychać, że z okolic przedniego lewego koła schodzi powietrze, czyli gdzieś tam stamtąd to ten hamulec nie odpuszcza. No nie wiem, nie znam się dokładnie na tych układach. Tyle co gadałem ze znajomymi, to mi mówili, że możliwe jest to, że przez to, że jest właśnie dużo oleju w układzie, to te zaworki nie chcą odpuszczać, bo one są jednak na powietrze, a nie na olej. To jest pneumatyka, nie hydraulika i te układy nie powinny się mieszać. Także to trzeba ogarnąć. A tak to on jeździ, no jak ogarnąłem to działanie tej świecy płomieniowej, to on normalnie odpala. Jak ten star się zagrzeje, to już nie dymi, on tylko dymi, jak jest zimny. Ale no tak naprawdę ma słaby ten silnik i będę chciał go wyremontować, tak cały ten silnik, żeby był na świeżo, bo po prostu chciałbym, żeby w przyszłym sezonie to była taka zabawka na zloty, może na złombol, jeżeli do tej pory go ogarnę i mu zaufam.
Także no, Star chwilowo czeka i nic się z nim nie dzieje, bo w tym miesiącu tak realnie to nie było na to kasy, <laughs> żeby przy nim podłubać. Także ten teraz sobie Star stoi i oczekuje na lepszy czas. A ja po prostu chcę skompletować wszystko, żeby położyć układ hamulcowy na nowo i wtedy będę mógł się nim cieszyć na nowo. Całego tego dzisiejszego vloga nagrałem telefonem jako taki po prostu eksperyment, żeby sprawdzić z ciekawości, czy telefonem da się coś sensem nagrać. A przy okazji miałem trochę jakichś takich ciekawostek do przekazania, także fajnie, że obejrzeliście. My tymczasem wsiadamy do auta, bo robi się trochę chłodno. Ta plaża nad Zegrzem ma swój fajny klimat, ale w aucie jest ciepła kawa i grzane siedzonka, a to zdecydowanie jest przyjemniejsze niż stanie na mrozie.